Panie trenerze, jak ze skutecznością naszego zespołu na treningach, bo w Niepołomicach to była nasza największa bolączka.
No tak, stworzyliśmy parę sytuacji, które można było wykorzystać, ale no cóż, niekiedy tak jest rzeczywiście to, co powtarzamy niekiedy jak mantra, tak, że decyduje centymetr w prawo, w lewo i, i nie inaczej było właśnie, właśnie w Niepołomicach. No, no, no cóż, no, liczymy na to, że stworzymy znowu, znowu sytuację i tym razem je wykorzystamy.
Tradycyjnie dwa słowa o przeciwniku. Przegrali pierwszy mecz z Beniaminkiem Radomiakiem Radom dwa do jednego. Czy na tej podstawie można jakieś wnioski wyciągać?
Nie, myślę, że w ogóle do czwartej, piątej, może nawet szóstej kolejki z tymi prognozami, z tymi przewidywaniami się wstrzymajmy, bo to rzeczywiście e, dopiero otwarcie, to rzeczywiście dopiero wszystkie zespoły wchodzą w tą ligę. Tak samo się ma sprawa z nami. Tychy stworzyły tam sporo sytuacji, też ten wynik mógł być tam zupełnie inny.
Czy można spodziewać się jakichś zmian w składzie, czy ta jedenastka, która wyszła na Niepołomice i zagrała całkiem niezły mecz, jest już wyklarowana bardziej lub mniej?
Nie, myślę, że będą korekty, wszyscy są gotowi do gry, wszyscy yy, chcą grać, udowadniają to każdym, każdym treningiem, nie mamy kontuzji, więc yy, przeciwnik też inny, inaczej grający, więc myślę, że te korekty są niezbędne.
To jeszcze pytanie o Kamila Szymurę, bo mówiło się, że może w sierpniu wrócić do gry, ale te prognozy chyba są coraz mniej realne, tak?
No nie wiem, ja nie mówiłem ani razu, że w sierpniu wróci do gry. Ja myślałem, że w sierpniu wróci do e, treningu już z nami, takiego na, na pełnych obciążeniach. Jeszcze, jeszcze do tego nie doszło, ale, ale sierpień dopiero się zaczął.
Dawid, jak humory po meczu w Niepołomicach? Remis na inaugurację, czyli całkiem niezły wynik, więc chyba możecie być w miarę zadowoleni.
Tak, jesteśmy zadowoleni z tego, że nie straciliśmy bramki. zero zero, dobry wynik na wyjeździe. Na pewno były sytuacje do tego, żeby przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale doceniamy ten punkt, tak jak mówisz, na wyjeździe, więc punkt dobry, a teraz już myślimy o Tychach.
Nie straciliśmy bramki, tak jak mówisz, więc gra twojej formacji obrony też na plus?
Dokładnie, my jesteśmy rozliczani przede wszystkim z tego, co z tyłu, co, co tracimy. Udało się zagrać na zero już w pierwszym meczu. Mam nadzieję, że będziemy tu kontynuować w kolejnych, więc szczególnie obrońcy i Grzesiek na bramce jesteśmy z tego zadowoleni.
Trener Skrobacz mówi, że lepiej gramy czasami, gdy mecze są transmitowane w telewizji. Zgadzasz się z tym? A jeśli tak, to jest jakieś uzasadnienie tego?
Na pewno mecze, które dotychczas były w telewizji pokazywane, wychodziły nam bardzo dobrze. Większość z nich wygrywaliśmy. Byliśmy chwaleni za swoją postawę, więc można coś powie-, można powiedzieć, że coś w tym jest. Na pewno jutro kolejny jest taki mecz. Będziemy grać o pełną pulę, damy z siebie wszystko, będziemy, mam nadzieję, widowiskowo grać, a co to przyniesie, to zobaczymy jutro.
W czerwcu murawa na Stadionie Miejskim przeszła renowację. Mieliście już okazję na niej trenować, więc jak wrażenia?
Bardzo dobre. Widać, że trawa jest mniejsza, jest przerządzona, na pewno jest dużo lepsza niż była na wiosnę, więc mam nadzieję, że jutro będziemy mogli dzięki temu grać w dobrą piłkę.
Z G K S-em Tychy w poprzednim sezonie jeszcze nie wygraliśmy, podobnie jak z Puszczą, więc zapytam w taki sposób, co przemawia za tym, że teraz z Tychami wygramy?
Przemawia to, że gramy pierwszy mecz u siebie w tym sezonie, będziemy bardzo mocno zmobilizowani i tak jak mówię, chcemy zagrać o trzy punkty w pierwszym meczu, żeby kibice mogli wyjść ze stadionu ucieszeni.